No i tutaj w Kruszynianach Tatarzy nawet swoją własną restaurację mają. Państwo Bogdanowicz, Tatarzy z rodziną tutaj mają gospodarstwo, tatarską jurtę. Kuchnia polskich Tatarów podobna jest do naszej polskiej, bo to przecież też Polacy. O, a tutaj zobaczcie, jedyna różnica, że nie używa się wieprzowiny, bo to przecież muzułmanie i wieprzowiny nie jedzą. Tutaj pierekaczewnik. A tutaj, a tutaj kołduny tatarskie. A moja ulubiona potrawa polskich Tatarów to kartoflaniki, czyli takie pierogi gotowane z farszem. Jakie tutaj duże porcje dają, że ja dopiero dwa pierogi zjadł i już, już, już najedzony. Idzie kompot z rokitnika. A na deser nam przynieśli manty na słodko, liskowca, drożdżówkę, no, przecież to żyć nie umierać, same pyszne rzeczy. Tutaj można wejść zobaczyć, jak kiedyś Tatarzy mieszkali, jak jeszcze na stepach azjatyckich mieszkali, zanim do Polski do nas przyjechali. O. Tak wygląda tatarska jurta tradycyjna. No co prawda już dawno tak nie mieszkają, ale ciekawie takie co zobaczyć. O, nawet muzeum tutaj mają, gdzie się można dowiedzieć o kulturze polskich Tatarów. W tatarskiej jurcie bardzo się dla mnie podobało. Porcje duże, jedzenie smaczne. Na pewno jak tu przyjadą, to głodni nie wyjadą.